Rzeczywiście zima, szczególnie niskie temperatury mają wpływ na stan infrastruktury drogowej w mieście. Rozmarzanie nawierzchni powoduje również to, że pojawiają się ubytki. Kontrola takiej sytuacji jest realizowana na bieżąco i również w okresie zimowym prowadzimy doraźne naprawy nawierzchni jezdni w technologii masy na zimno bądź też lanego asfaltu. I cały czas systematycznie prowadzony jest objazd ulic w mieście i zlecane są dalsze lokalizacje do realizacji. Do tej pory pracami objęto m.in. Aleję Witosa, Unii Lubelskiej, Aleję Tysiąclecia, ale także ulicę Głęboką, Orkana czy Sikorskiego. W listopadzie i w grudniu ubiegłego roku koszt takich prac doraźnych napraw ubytków w okresie zimowym wyniósł 75 tysięcy złotych.
Są skargi jakieś od kierowców, zgłoszenia?
Zgłoszeń telefonicznych nie mamy dużo, natomiast wpływają wnioski o wypłatę odszkodowań. Za cały 2023 rok to było blisko 200 takich zgłoszeń pisemnych, natomiast z początkiem tego roku jest to blisko 40 szkód.